Rundę wygrałem.
Rzuciłbym się na okręgu.
Lecimy, lecimy panowie dopingować Michała.
Jest ekipa.
Cała ekipa wsparcia dla Michała już dzisiaj na ważeniu, wszyscy będą, także będzie głośno.
Idziemy po mistrzostwo, naprawdę panowie, bez jaj.
Taką zasadę na K S W, że nie ma się wstydzenia, słyszałeś? Dzisiaj są plany takie, robimy Borutę, nie? Ja oczywiście żartuję kulturalnie. Jedziemy po swoje.
Going Down będzie numer dwa? Czy...
Sunday for sure.
O! Tak to będzie wyglądało?
Tak, tak, Cieślak znokautuje Okoliego, właśnie lewym sierpowym.
Congratulations, congratulations.
Trzech muszkieterów.
Nie, trzech muszkieterów i na cały worek.
Czwar- czwarty w drodze. Czwarty w drodze.
Jak podróż?
Dobrze.
Szybko, przyjemnie.
Hasło, hasło przewodnie, krz, krz.
Jakie mordy? Takie są. Cześć, cześć Kamil.
A co normalnie?
Przylecieli. Dwie wcześniej, tylko nie, nie widzę tej szarej linii Jubilee.
Czyli Canada Water.
Oj, dwadzieścia parę minut.
Jedziemy teraz do hotelu, pakujemy się.
Derek tam chyba był.
Derek! Derek? Panie Budzik, proszę się nie zgubić.
Dlaczego warto oglądać walkę Michała Cieślaka?
Bo mamy, bo to jest nasza ostatnia nadzieja białych, przynajmniej na dzień dzisiejszy. A poza tym, kurczę, walka, która dla mnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dla mnie wygra tą walkę, kto będzie miał po prostu miał mocniejszą psychikę i, i, prze, i to wszystko wytrzyma w głowie, nie? Bo tutaj akurat na tym mistrzowskim poziomie to są takie detale, każdy detal, dlatego my zrobimy wszystko, co w mojej mocy. Ja nawet, um, żeby go dopingować, ja nawet <laughs> mówię, cały czas go gdzieś tam drażnię. Wiadomo, to są małe nerwy, ale ktoś się denerwuje, tak? A ja wiem, że w takich walkach, przynajmniej jeszcze nie u siebie, to są bardzo ważne rzeczy właśnie, kurde, wal-, niby walczysz u siebie, a, a tak naprawdę zobaczyć dzisiaj polskich kibiców i przyjeżdża trochę osób, zresztą widziałeś, ile dostaliśmy wódki z Radomia.
No. <laughs> No właśnie, chcieli cię upić w samolocie, ale odmówiłeś.
<laughs> Także, tak, ale nie upili, bo ja nie piję, ale ogólnie za to budzika upili, także wiesz.
Musi, <laughs> musieliśmy poświęcić jednego człowieka.
Także ta budzik się poświęcił i było wesoło, także no trzymamy kciuki, no zresztą widać, nie?
<laughs>
Sam samemu idzie. <laughs> Także powiem wam szczerze, że jeżeli e, mamy liczyć na kogoś, na realną szansę zdobycia mistrza świata, to dzisiaj taką osobą jest właśnie Michał Cieślak. Jedziemy, kibicujemy, ile tylko nam zostało, o, ile tylko w nas zostało, e, e, powiedz mi, energii, to wykorzystamy to i na ważeniu, i na samej walce, także wiem, że będzie sporo osób, Michał Materla zaraz dojedzie, Morsik, no i parę osób innych, także czekamy i, i dopingujemy go dzisiaj, także ja mówię, mam nadzieję, że N D New, nie?
And the new.
Z samego rana.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.